Witajcie, moi mili, znowu wyjątkowo, znowu natrzaskam kolejny film, ale z potrzeby serca, raczej krótki. I to nie dlatego, żeby się wam pochwalić moim nowym fryzem, bo zupełnie nie o to chodzi. Jak widzicie, aura jest deszczowa, ale słuchajcie, przed chwilą co się wydarzyło. Słuchajcie, przed chwilą uniknąłem albo śmierci, albo wizyty porządnej w szpitalu. Na pewno słyszeliście o tych nowych durnych przepisach drogowych, że na pasach każdy sygnał, chęć przejścia przez pasy, nie wiem, co to w ogóle ma znaczyć, jak to kierowca ma rozpoznawać, mimo że nie jestem kierowcą, to chyba troszeczkę to jest dla mnie i tak skomplikowane. Oznacza, że kierowca powinien przepuścić pieszego na pasach i on ma swoje pierwszeństwo. Widzicie tą pogodę, która jest teraz. Słuchajcie, co się przed chwilą stało. Chciałem przejść na drugą stronę, idąc akurat do fryzjerki. No i musiałem przejść przez ulicę. No to ja podszedłem do pasów i się zatrzymałem, mimo że auto było, powiedziałbym, z takiego bezpiecznego miejsca, gdzie by się spokojnie mogło zatrzymać. Kierowca, widząc, że stoję, bo stanąłem, nie wpierdzielałem się pierwszy na pasy, zaczął hamować i wpadł w poślizg. Nie wyhamował. Gdybym zrobił tak, jak mówią przepisy, i wszedł na te pasy, a mogłem, samochód w bezpiecznej odległości i było przejście dla pieszych, ja byłbym na masce tego samochodu. Bo widocznie jechał dość szybko kierowca. Tak jak mówię, daje po hamulcach i nic, a samochód się śliznął. Po prostu jak na lodowisku, sru jechał, nie? Praktycznie zatrzymał się przed moimi oczami, ja patrzyłem, można powiedzieć, face to face na kierowcę, znaczy na bocznego pasażera, bo jechał z dzieciakiem, bo po prostu nie wyhamował, nie? Oczywiście potem odjechał od razu. Ja tam dałem znać, że nic się nie stało, jest ok, pojechał i nie robiliśmy z tego afery, bo nie ma sensu robić z tego afery. Ale słuchajcie, ja zawsze, cokolwiek się dzieje, jak podchodzę do pasów, zatrzymuję się i dopóki nie widzę, że samochód nie stanął, bądź nie jest już w fazie, że się bezpiecznie zatrzymuje, ale mam pewność, że się zatrzyma, ja nie wchodzę na pasy. Uważam, że te przepisy ruchu drogowego są durne, szkodliwe, a dzisiaj praktycznie można powiedzieć, Czy można powiedzieć, że spojrzałem śmierci prosto w oczy? Nie wiem. Przekonałem się na własnej skórze, że nie należy brać pod uwagę wszystko, co jest, że tak powiem, dozwolone. Więc moi drodzy, tym świadectwem dzisiaj, jeśli to można nazwać świadectwem, albo raczej przestrogą, pamiętajcie, żadne przepisy nie zwalniają was od myślenia. Nie bądźcie głupi, nie dajcie się wciągnąć. Jeżeli przechodzicie na drugą ulicę, dajcie przykład wszystkim dzieciom, komukolwiek. Zawsze się zatrzymajcie i nigdy nie wchodźcie, dopóki samochód nie stoi. Nigdy. Ponieważ możecie pewnego dnia nie mieć tyle szczęścia, co ja. Ja tu miałem to szczęście, że już dawno, dawno temu uznałem, że jest głupotą wymuszać na przejściu dla pieszych pierwszeństwo. I uważam ten przepis za durnowaty. A niejednokrotnie widziałem, jak niektórzy po prostu wchodzą, nie popatrzą, bo przejście dla pieszych to mają pierwszeństwo. No a potem się zdarzają takie wypadki. I gdyby nie moja, że tak powiem, a niech tak będzie, moja zaściankowość pod tym względem, bo w wielu poglądach dla niektórych jestem zaściankowy, to albo bym już wąchał kwiatki od spodu, bo nie wiem, jakby się to skończyło, albo byłbym w szpitalu. I na pewno nie byłbym obcięty. <laughs> Więc dlatego postanowiłem wam to nagrać i was ostrzec. Z Panem Bogiem, czołem wielkiej Polsce. Owocnych przemyśleń. Cześć.